Dzisiaj w duecie, dzisiaj taki tag team, jak jest w wrestlingu amerykańskim, jak jeden sobie nie daje rady, to drugi wskakuje i mu pomaga.
Dokładnie tak, dokładnie tak. Dzisiaj analizujemy walkę Głowacki kontra Okolie. 20 marca, Londyn, Wembley Stadium, a gala DAZN, Eddie Hearn.
Tak jest.
Kolejny raz pokazuje nam świetnych pięściarzy. No i zobaczymy, jak to wszystko będzie, tak?
No ale ty, Andrzejku, widzisz, bo proszę Państwa, formuła jest prosta. Po prostu są tu dwie kamery, Andrzeja i moja, mikrofony, natomiast jakby nie było niczego, to byśmy tak samo w tym momencie sobie siedzieli i gadali na temat tata Krzyśka, znamy, lubimy gościa, mistrz świata i tak dalej.
Oczywiście.
Ty wiesz o tym, że wszystko jest nastawione na to, że Okolie już wygrał, filmy nakręcane, książki i tak dalej, i tak dalej.
No Eddie Hearn na pewno
Ty byłeś parę razy w takiej sytuacji takiego stuprocentowego faworyta.
underdoga, tak. No ja byłem i faworyta, byłem też w sytuacji underdoga, gdzie no tak naprawdę wszystko było przeciwko mnie.
I tu, i tu.
Nieraz pokazywałem, że jest inaczej.
Chavez.
Na przykład Chavez, na przykład pierwsza walka ze Stevensonem, gdzie też miałem mnie znokautować w pierwszej czy w drugiej rundzie. No dałem dobrą walkę, przegrałem, no ale miałem go na deskach, także no ale teraz nie mówimy o mnie, tak? Mówimy o Krzyśku Głowackim.
Ale pytanie było, przepraszam, ci przerywam. Jak się czujesz w jednej i w drugiej roli? To zależy od psychiki zawodnika. Czy niektórzy czują się lepiej, kiedy są faworytami, mówią, no jestem wielki i tak dalej. Czy to w sumie należy wyłączyć, bo to nie ma żadnego znaczenia?
Na pewno trzeba to w jakiś sposób wyłączyć, tak? Nie myśleć o tym, przygotowywać się i robić to, co się umie najlepiej. No ale fajnie jest nieraz mieć taką motywację, kiedy jest się underdogiem, bo każdemu chcesz pokazać wtedy, że chcesz być lepszy, tak? Że ci, którzy mówią, że przegrasz, będą się mylili i taka wygrana, taka motywacja, no też na pewno bardziej cieszy i jesteś jeszcze mocniej zmotywowany niż miałbyś być faworytem.
Przeskakujemy do Krzyśka.
Dokładnie, 21 miesięcy przerwy, od tego chyba trzeba zacząć.
Mhm.
Nie boksował, zobaczymy, jaki to będzie też miało na niego wpływ, czy po prostu no troszkę zardzewiał, czy jednak fajnie, bo zregenerował się i odpoczął. Ja myślę, że Krzyśkowi może nie aż taka długa przerwa, ale troszkę przerwy było potrzebne po tej walce z Briedisem.
Kontuzję też.
Musiał też wrócić jakby mentalnie, tak, do siebie. Też zamieszanie ze zmianą trenera, tak, znaczy nie ze zmianą, tylko z trenerem, inny gym, trener czy odchodzi, czy zostaje, tu też były jakieś różne, także wszystko zamieszanie, no ale teraz myślę, że widziałem w Krzyśka chyba wczoraj, przedwczoraj gdzieś na Instagramie, świetna forma, waga zrobiona, No i jest gotowy na pewno i skoncentrowany na sobotnim pojedynku.
Mhm. No tak. Mówiłeś o tej przerwie, bardzo, bardzo wielu fachowców podkreśla to, jakby nie było, przeszedł obóz treningowy i walczył. Nie był to Krzysztof Głowacki, był to Nikodem Jeżewski, walczył Lawrence Okolie, czyli mógł się stestować na ringu. Natomiast moim zdaniem ocena wielu, przesadna ocena Okolie. Oczywiście może jeszcze nie ustaliliśmy niczego, żeby Państwo wiedzieli, rozmawiamy absolutnie w tym momencie na luzie. Dla mnie bardzo wielu kibiców, może nie fachowców, ocenia Lawrence'a Okolie na podstawie walki z Nikodemem Jeżewskim, niczego nie odejmując Nikodemowi, wziął walkę w ostatniej chwili i tak dalej. To nie jest Krzysztof Głowacki.
Oczywiście tak, no Okolie na pewno będzie tutaj walczył z najbardziej doświadczonym pięściarzem. Jest to naprawdę Krzysztof Głowacki, no to nie jest jakby Jeżewski, tak?
Ja.
No po prostu no, porównując tych zawodników, świetne doświadczenie, świetne walki, 33 pojedynki, 31 wygranych, tylko dwie porażki. No jeszcze Okolie z takim doświadczonym pięściarzem i zawodnikiem nie boksował. No i tu teraz właśnie znak zapytania, jak Okolie się zachowa, tak? Z drugiej strony, no mówisz o tej w ostatniej walce z Jeżewskim, ale ostatnie 5 walk Okolie wygrywa przed czasem, także on jakby z tych, pamiętamy go przy jak miał, nie wiem, 8-10 walk zawodowych, był tam gdzieś
Surowy strasznie.
był surowy, strasznie dużo klinczował, ale od tych paru walk naprawdę, naprawdę widać taką metamorfozę w tej karierze Okoliego. Na pewno się dużo zmienił, boksuje z dystansu, używa tego właśnie swojego zasięgu, nie klinczuje. No i tutaj właśnie myślę, że taka taktyka Krzyśka to powinna być właśnie no, sprowadzanie Okoliego do półdystansu, bo tutaj właśnie jak wypowiadał się też Jeżewski w paru wywiadach, on właśnie chciał z Okoliem boksować na dystans, a wydaje mi się, że no, ta taktyka nie ma sensu, bo naprawdę jego zasięg, jego wzrost i co za tym idzie uderzenie, tak?
Nie.
Myślę, że Główka powinien tutaj wchodzić w półdystans i tutaj szukać szansy na skończenie tej walki przez nokaut, bo myślę, że na punkty będzie tutaj ciężko.
Mówiłeś o tym skracaniu dystansu. Oczywiście zawsze trudniej zrobić niż powiedzieć, no bo zdajemy sobie doskonale sprawę, że po drugiej stronie jest ten Lawrence Okolie, jego trener, który doskonale wie. Dla mnie to jest, ja zawsze, nie zawsze myślę, że wszyscy, którzy oglądają nas w tej chwili z Andrzejem, czy mnie, czy jego osobno, to są specjaliści od boksu. I dla mnie, spłycając ten cały pojedynek do dwóch podstawowych punktów, to jest tak. Jeśli walka jest w dystansie, zdecydowanym faworytem jest dla mnie Okolie.
Okolie.
Jeśli walka jest w półdystansie, faworytem jest Krzysiek Główka Głowacki. Zgadza się?
Na pewno tak, na pewno tak. Choć no zobaczymy, jak tu też Okolie rozłoży siły na cały dystans, tak? Jest to walka o wakujący pas WBO, 12 rund.
Good point. 12 rund.
Świetne doświadczenie Krzyśka, tak, kiedy no niejednokrotnie gdzieś tam leżał na deskach, miał kryzys, a wracał jak Feniks z popiołów i wygrywał pojedynek choćby z Chudkiem, choćby walka nawet z Radczenko, tak, gdzie w piątej rundzie gdzieś tam leżał,
Popiołów. Oj, tam było brutalnie w pewnym momencie.
a później gdzieś tam wrócił i te następne trzy rundy i całą walkę no ogólnie wygrał na punkty, tak, choć ona była tam, że tak powiem, chwila dramatu. No zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie w praniu. Dla mnie w tej chwili minimalnym faworytem jest Krzysztof Głowacki, ale jeżeli chodzi to tylko tutaj o doświadczenie, no ale naprawdę ciężka walka, taka walka można powiedzieć 50-50, bo tutaj 6 lat młodszy Okolie, on tutaj naprawdę no, jest głodny boksu, tak, jest takim młodym wilkiem, a walczy tutaj z Krzysztofem Głowackim, który jest doświadczonym starym lisem i no i naprawdę taka walka dla mnie 50-50.
Po 50% muszę Ci powiedzieć, Andrzeju, że jesteś w zdecydowanej mniejszości, bo przed nagraniem, zanim przyjechałem tutaj, jesteśmy w biurach.
W biurze, tak. U mnie w firmie, ale tutaj mam taki swój mały kącik.
AMF u Andrzeja, mały kącik Andrzeja. Sprawdzałem przed przyjazdem, to prawie 3 do 1 faworytem, czyli dosyć poważnym, bo 3 do 1 przekładając na język procentowy to jest 75% szans.
Warto stawiać na główkę.
No ale on to zawsze mówi, stawiaj na mnie, to będziesz wygrywał. Jemu tego zupełnie mu to nie przeszkadza, rozmawiałem z nim wczoraj w Londynie.
No ja na pewno coś postawię. Ja coś postawię
No to proszę mi wierzyć, że Andrzej na pewno coś postawi.
ja coś postawię na pewno na Krzysia. No i tak, co też do obozu przygotowawczego Krzysia, też tam były jakieś wcześniej koronawirus, później jakieś zmienianie daty walki, to troszeczkę zamieszanie jakby z tą otoczką promotorsko-trenerską, tak?
Mhm. Odwoływana walka.
Ci sparring partnerzy, którzy no słyszę, że nie są jacyś z najwyższej półki, tylko słabsi, no też ciężko znaleźć jakby takiego sparring partnera jak Okolie, no bo naprawdę, <laughs> naprawdę ciężko, bardzo, bardzo ciężko.
Okoli. Odpowiednika. Ja.
Ale też myślę, że ci sparring partnerzy dlatego są troszkę słabsi, ponieważ Krzysiek buduje też sobie taką pewność siebie. Wiem to po sobie, bo kiedy też boksowałem i kiedy gdzieś tam w tych ostatnich tygodniach, czy na początku miałem tych słabszych sparring partnerów, ja mogłem pokazać więcej i nabierałem takiej pewności siebie, tak? Myślę, że tutaj Krzysiek też jakby nie eksperymentował z trenerem Fiodorem Łapinem, przygotowywali się podobnie jak do każdych walk, nie robili czegoś ekstra, tak? Też myślę, że do tej walki Krzysio nie przemęczał się aż tak bardzo, w sensie, że nie były to jakby
Słyszymy, że w formie jest Żyleta.
Tak, jest w formie żyleta, ale tu nie było jakichś, myślę, katorgicznych treningów. On też bazuje na tym, co już zbudował przez tyle lat i po prostu był to, powiedzmy, nie wiem, 10 czy 12-tygodniowy fajny obóz z dobrymi sparring partnerami i myślę, że Krzysiek Głowacki jest gotowy i na tą walkę z Okolie i no i naprawdę pokaże dobry boks.
Czyli rozumiem, że zupełnie wrażenia na tobie nie robi fakt podawany w brytyjskiej prasie, że proszę bardzo, jednym ze sparring partnerów Lawrence'a Okolie był Anthony Joshua.
No, robi na pewno. <laughs>
<laughs> Czyli jednak.
Także no, na pewno dla Okoliego to jest szansa, wielka szansa wygrać z Krzysztofem Głowackim, jeszcze stawką pas WBO.
No ale dla mnie...
On zrobi wszystko, żeby tą walkę wygrać.
Krzysiek powiedział, przerwę ci, Krzysiek powiedział, że jeśli chodzi o walki mistrzowskie, biorąc pod uwagę, na jakim etapie kariery on w tej chwili jest, ty możesz coś na ten temat powiedzieć, są walki, które są być albo nie być. To jest walka być albo nie być dla Krzyśka Głowackiego, być w poważnym boksie, ewentualna porażka, odpukać, nie odpukujemy, bo nie jesteśmy przesądni, porażka przed czasem to jest koniec kariery Krzyśka Głowackiego?
Na pewno nie koniec, ale na pewno gdzieś tam no, zastopuje go to na jakąś chwilę po przykładowo, no nie daj Boże, ale gdzieś tam po przegranej przed czasem, tak, no na pewno jakaś dłuższe wakacje, później na pewno no, walka z jakimś słabszym zawodnikiem, żeby gdzieś tam wrócić, tak, także no to też jakby no, na pewno zastopuje karierę Krzyśka. Krzysiek ma chyba 34 lata, tak, czy tam 33.
I boję za sobą.
Dokładnie i ciężkie boje, także tutaj no, staje naprzeciwko zawodnika o świetnych warunkach fizycznych, który no, nie przegrał nigdy przed czasem, jest świeży, ma świeżą głowę. No i zobaczymy, jak tu wszystko pójdzie. Myślę, że Krzyśka stać na wygraną. Krzysiek lubi gdzieś tam skontrować tym lewym mocnym sierpowym, ma czym uderzyć i kiedy trafi Okoliego, Okolie może być w tarapatach. Zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie. Dla mnie na końcowy typ na tą walkę to tak naprawdę 60-40 na Krzyśka Głowackiego.
Bicie na korpus. To jest jedna z tych rzeczy, której Krzysiu niekoniecznie zawsze lubi. Natomiast przeciwko większemu rywalowi, który jakby nie było, te ręce będzie miał podniesione w górę, ten cios na dół podobno będzie otwarty. Ludzie, którzy znają się na boksie lepiej niż ja, gorzej niż Andrzej Fonfara, powiedzieli mi to, że tam jest szansa wsadzić ten lewy hak pod łokieć i po prostu go naruszyć.
Na pewno, na pewno.
I w tym momencie, jeśli go naruszysz, nie musi być to strzał na głowę. Absolutnie nie. To może ta góra otworzy.
Na pewno jest to na pewno dużo, dużo osłabienie, na pewno tak, gdzieś tam zaczynanie górą, przechodzenie w dół, mocne ciosy na dół, skończy jakimś sierpem na górę, to na pewno gdzieś tam jest dobra taktyka na Okoliego.
Ma to sens jakiś?
No ale Okolie też No też od tych paru walk naprawdę bije na dół, tak?
Podciągnął się. Ja.
Kiedy słuchałem też wywiadu z Jerzewskim, no, uderzając gdzieś tam prawym chyba na dół, no połamał jedno żebro Jerzewskiemu i odbił mu śledzione, <laughs> także no tutaj też nie ma żartów,
To jest jedna z tych rzeczy, których nie możemy przewidzieć.
też Okolie, oczywiście, no gdzieś tam Jerzewski się zastawiał, że to rękawice, no mieli niby takie same, ale że to te flye, no cios, czy są Everlasty, czy inne rękawice, kiedy ktoś ma uderzenie, boli tak samo, nie ma uderzenia, choć na pewno gdzieś tam styl tych rękawic też na pewno robi swoje.
Nikt nie wie, jak mocno naprawdę bije Okolie. Wiemy, że mocno. Nie ma znaczenia większego. Podobno Krzysiu w Grantach, tak słyszałem. Robiło tobie specjalną różnicę, w jakich rękawicach walczyłeś?
No na pewno tak, gdzieś tam też mentalnie to zawsze jest w głowie, że gdzieś dobra, mam w grantach, one są fajne takie, no twarde rękawice, tak, łatwo komuś rozciąć czy nos, czy powiekę, czy łuk brwiowy, no i dostanie ciosu w grantach, a Everlastach jednak boli, choć no Everlasty są troszkę bardziej miękkie i niby bardziej czuć kostki, tak, w tych grantach jednak tych kostek tak bardzo nie czuć, ale one są całe takie zbite.
A.
Wiesz, no zależy od tego, jakie kto ma preferencje, tak samo jak w jakich butach boksujesz, tak?
Ma to znaczenie, z kim walczyć, czy niekoniecznie? Aha. Czyli to wszystko ma. To prosto
Oczywiście, detale robią wielkie, wielkie, tak.
na najwyższym poziomie. Andrzej tutaj już zatypował, dla niego jest 60 lat, 60-40 rywalem Krzysiu. Dla mnie jest to walka po 50%, zakładając, że sędziowie są z Madagaskaru. Natomiast sędziowie z Madagaskaru nie są. Z tego co widziałem, obsada sędziowska z Madagaskaru nie jest. Ja mówię w tej chwili czysto.
Ani z Austrii.
Tak. <laughs> Dobre. A nie, to jest czysta kwestia sportowa, która w tej chwili poruszam. Sportowo dla mnie jest to 50 na 50 walka. Zapominam, gdzie się toczy, czyje pieniądze stoją za tą walką.
I jest tylko ring i ich dwóch.
I ich dwóch to dla mnie jest 50 na 50 doświadczenie Krzysia. Nigdy z nikim podobnym nie walczył Lawrence Okolie.
Okolie. Okolie.
I to jest dla mnie ważne. No to teraz musimy typować, tak?
No tak, tak jak ja mówiłem wcześniej, 60 do 40, 60 do 40 na Krzyśka Głowackiego.
Stres.
Ja bym tak zaryzykował, dlatego też, że znam Krzyśka bardzo dobrze, choć no też przybliżam się do typu Przemka, tak? No i taki ostateczny już.
No właśnie.
Jeżeli Okolie ma tą walkę wygrać, to wygrają, mi się wydaje, na punkty, tak?
To się zgadzamy. Zgadzamy się.
Jeżeli Krzysio ma tą wygrać, to wygra tą walkę przed czasem.
Ogólny rezultat tego, no tak naprawdę to jest walka 50-50, wszystko się może w tej walce zdarzyć.
10. runda, Krzysztof Głowacki wygrywa pojedynek w Londynie i zostaje mistrzem świata WBO. Mój typ. No teraz ty tak ogólnie powiedziałeś, teraz proszę. Czyli wiemy już jedno, zgadzamy się co do tego Okolie na punkty, okej, widzimy to, wiemy, gdzie jest walka i tak dalej, natomiast Krzysiu, czy bierzesz pod uwagę, że na przykład, nie wiem, Okolie pomyśli, że jeszcze raz, Nikodem, my nic do siebie nie mamy.
Okej, dobra, mój ostatni typ, bo
Wyskoczy jak na Nikodema, dostanie bombkę w drugiej i się skończy. Ja.
ostatni typ na tą walkę mój.
Tak jest.
Ta walka nie skończy się moim zdaniem na pewno na punkty. Do 10. rundy wygrywa przed czasem albo Okolie, albo Głowacki.
Proszę bardzo. Andrzej Fonfara, Przemek Garczarczyk.
I tylko Forbet, pozdrawiamy z Chicago.
Pozdrawiam serdecznie.